szesnastego marca. Żywot świętego Cyryla i Metodego, apostołów ludów słowiańskich. Żyli około roku pańskiego osiemset osiemdziesiątego. Rozległe krainy od Morza Adriatyckiego i Czarnego, północną Grecję i aż do Morza Bałtyckiego, a od Łaby aż w głąb Azji zajmowały w dziewiątym wieku ludy słowiańskie. Nawet w północnych Włoszech, w Bawaryi i nad Morzem Północnym mieszkali Słowianie. Południowym Słowianom, zamieszkałym w Grecji, już apostoł święty Paweł opowiadał Jezusa Chrystusa i założył sławne biskupstwa w Tessalonice i Filippi, do których później listy pisał. Święty Andrzej pracował także nad nawróceniem Słowian i puścił się aż tam, gdzie dziś leży miasto Kijów. Papież Kajus Święty, męczennik, święty Hieronim, kilku cesarzy greckich i wielu znakomitych mężów było Słowianinami. Z tym wszystkim naród słowiański w głównych wsiedliskach swoich żył w głębokiej pogrążony ciemnocie. Dwaj bracia, Cyryl i Metody, synowie znakomitej senatorskiej rodziny w Tessalonice w Macedonii, byli apostołami tych ludów. Dla wykształcenia udali się do wyższych szkół w Konstantynopolu. Cyryl tak się bystrością umysłu odznaczał, że dostał zaszczytny przydomek filozofa, Metody zaś, prócz innych wiadomości, uczył się malarstwa. Tak uzdolnionym młodzieńcom stała otworem droga do wysokich urzędów, ale oni gardząc światem, poświęcili się służbie Bożej. Cyryl przywdział suknię zakonną, a Metody został kapłanem. W roku osiemset czterdziestym ósmym przybyli posłowie od Chazarów, mieszkających na Krymie, do cesarza Michała trzeciego, prosząc o chrześcijańskich kapłanów, aby od nich mogli się nauczyć wiary chrześcijańskiej. Padł wybór na Cyryla, albowiem jego porywająca wymowa, głęboka nauka i wielkie cnoty szczególnie go do tej misji uzdolniały. Gotów dla uwielbienia Jezusa Chrystusa i pozyskania mu dusz ponieść nawet śmierć męczeńską, udał się z kilku towarzyszami do Chazarów, nauczył się wkrótce ich języka i cały ten naród nawrócił. Powróciwszy do Konstantynopola, przywiózł z sobą relikwie świętego Klemensa pierwszego, papieża. Niedługo postanowił z bratem swoim Metodym udać się do Bułgaryi, gdzie już jeńcy greccy zanieśli byli znajomość wiary chrześcijańskiej. Jednakże górowało tu jeszcze pogaństwo, a w pogańskim księciu Bogorysie, który później mimo to się nawrócił, potężnego znaleźli nieprzyjaciela. Metody więc wymalował Bogorysowi na ścianie wielki obraz, przedstawiający sąd ostateczny. Na jasnym obłoku Pan Jezus stojący z mocą wielką i majestatem, otoczony zastępami aniołów, po prawej stronie mnóstwo ludzi, wesoło patrzących w niebo, na którem jaśniał krzyż i złote korony, po lewej znowu tłum przerażony, wylękły, jakby się chciał w ziemię zapaść, a z przepaści wychylają się ogniste smoki, straszne potwory, buchają kłęby ognia. Bogorys, słysząc znaczenie obrazu, tak się przeraził, że z wielu dworzanami i panami przyjął wiarę świętą.
Z okoliczności tego obrazu nazwali Słowianie Metodego Strachotą. Potem udali się bracia na Morawy, gdzie panowie łatwo przyjęli wiarę, lecz lud ani słuchać o tem nie chciał. Trudności te nie zraziły gorliwych misjonarzy. Cyryl, czyli jak go Słowianie zwali, Kirył, ułożył słowiański alfabet, zwany kirylicą, przełożył na język słowiański Pismo Święte i zaprowadził liturgię słowiańską. Miało to ten skutek, że lud schodził się na nabożeństwo, słuchał uważnie nauk i przyjął wiarę świętą. Wprowadzenie wszakże języka słowiańskiego do mszy świętej nie uszło podejrzliwości niemieckich biskupów. Oskarżyli więc świętych braci do Rzymu, jakoby nauczali błędów heretyckich. Obaj stawili się w Rzymie roku osiemset siedemdziesiątego szóstego, gdzie ich papież Adrian drugi z wielką czcią przyjął. Po długich naradach język słowiański wziął uroczyste zatwierdzenie, a Cyryl i Metody otrzymali święcenia biskupie. Dla wątłego zdrowia Cyryl nie mógł wracać do krain słowiańskich. Umarł w Rzymie w klasztorze, gdzie też jego relikwie spoczywają obok zwłok świętego Klemensa, umęczonego na Krymie, a które Cyryl wracając z misji od Chazarów, był z sobą przywiózł. Metody odebrawszy od papieża pełnomocnictwo i błogosławieństwo, wrócił jako biskup do Moraw. Teraz z całą gorliwością rozwinął swą apostolską czynność także i na Czechy, gdzie książę Bożywój i wielu z panów dało się ochrzcić. Stąd udał się na Węgry, gdzie go z chęcią przyjęto. Budował wszędzie kościoły, święcił kapłanów, zakładał szkoły. Mimo trudów ustawicznie swe biskupstwo zwiedzał, utwierdzając nowonawróconych w wierze. Diecezyją jego była rozległa, gdyż rozciągała się na Morawy, wielką część Czech, Austryję i Węgry, i to obudziło zazdrość w biskupach Salzburga i Pasawy. Oskarżyli przeto powtórnie Metodego u papieża, że nie trzyma się zwyczajów dawnych kościoła i nawet mszę świętą odprawia w słowiańskim języku. Papież Jan ósmy, chcąc sprawę oną wyśledzić, wezwał Metodego do Rzymu. Stanowszy przed papieżem, usprawiedliwił się Metody przed licznym zgromadzeniem biskupów i zyskał na nowo zatwierdzenie języka słowiańskiego, a nawet został mianowany arcybiskupem Moraw. Papież to tylko rozporządził, aby we mszy świętej Ewangelię najprzód po łacinie, a potem po słowiańsku czytano. Zwyczaj ten istnieje do dzisiaj. Wrócił więc Metody do swej archidiecezji, resztę sił życia swojego jej poświęcając. Umarł na słowiańskiej ziemi wśród wiernych roku osiemset osiemdziesiątego piątego. Zwłoki jego spoczywają obok relikwii świętego Cyryla. Nauka moralna. Książę bułgarski, Bogorys, zatwardziały poganin, przeląkł się sądu ostatecznego, który mu święty Metody na obrazie przedstawił. Porzucił ulubione swe bogi, a zdał się na miłosierdzie Boga prawdziwego, aby go sprawiedliwość jego nie potępiła na wieki. I my tam kiedyś staniemy, dlatego częste rozważanie tej okropnej chwili jest dla każdego zbawiennem. Na odgłos trąby Archanioła powstaną wszyscy z swych grobów, począwszy od Adama aż do pomarłych w owym dniu zniszczenia i zgromadzą się w dolinie Józafata.
Wtedy aniołowie odłączą dobrych od złych, jako pasterz odłącza kozły od owiec. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział trzynasty. Dobrych postawią po prawicy, złych po lewicy. Odłączą wtedy ojca od syna, matkę od córki, nie będzie tam w ten czas ani różnicy stanu, ani płci, ani wieku. Rozłączenie to strasznem będzie, bowiem na wieki. Na którą stronę się sami dostaniemy? Na którą nasi rodzice, krewni, przyjaciele? Podczas kiedy rozłączeni stać będą w wielkim oczekiwaniu, otworzą się niebiosa, morze światła rozleje się po świecie, aniołowie zstąpią z nieba, niosąc narzędzia męki Jezusa Chrystusa, powrozy i łańcuchy, płaszcz szkarłatny, koronę cierniową, trzcinę, krwią przesiąkłą suknię i włócznie. Potem ukaże się znak Syna Człowieczego, to jest krzyż, który najprzedniejsze duchy niebieskie nieść będą. Pochód ten zakończą cherubini i serafini z Maryją Królową, ustawią się w szerokie koło i czekać będą na odwiecznego sędziego, który wśród ich koła zasiędzie. Cóż za przerażający widok dla złych, a nawet dobrzy z drżeniem na to przypatrywać się będą. Wreszcie ukaże się sam odwieczny sędzia, Jezus Chrystus, i zasiędzie do sądu. Dobrych powoła do nieba, złych strąci do piekła. Nie będzie on w ten czas tak łagodnym i pokornym, jak kiedy przyszedł świat odkupić, lecz sprawiedliwym sędziom ukaże się w całym majestacie, w całym blasku boskiej chwały. Ukaże się zaś Jezus Chrystus na to w całym blasku, aby potępieni widzieli, kogo utracili, kogo prześladowali i obrażali. Wołać w ten czas będą, góry przywalcie nas. Pagórki przykryjcie nas. Ale nic im to nie pomoże. Ach, starajmy się, abyśmy stanęli po prawicy i usłyszeli owe słodkie słowa, pójdźcie błogosławieni Ojca mego, otrzymajcie królestwo wam zgotowane od założenia świata. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, wers trzydziesty czwarty. Modlitwa. Wszechmogący, wieczny Boże, który nas przez błogosławionych biskupów i wyznawców Twoich, a naszych patronów Cyryla i Metodego do jedności wiary chrześcijańskiej powołać raczyłeś, daj nam, prosimy, abyśmy ich uroczystością teraz się weseląc, za przyczyną ich zasług do wiecznej doszli chwały. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi po wszystkie wieki wieków. Amen. Drodzy słuchacze, dziękujemy za słuchanie żywotów świętych pańskich. Mamy nadzieję, że pomagają Tobie w codziennym życiu i przemianie serca, aby z dnia na dzień być bliżej Pana Boga. W ostatnich dniach nasz kanał na YouTubie osiągnął już dwadzieścia pięć tysięcy subskrybujących. Z serca ogromne Bóg zapłać za pomoc w rozprzestrzenianiu się nauk katolickich. Przypominamy, że aby zwiększyć zasięgi nauk katolickich, możesz wysyłać filmy do znajomych, udostępniać na swoich profilach społecznościowych, dodawać komentarz pod filmem, nawet taki prosty typu serduszko lub ikonka OK, dodatkowo klikanie łapki w górę pod filmem też pomaga, a dla nas to znak, że nauki są pomocne.
Jeżeli masz jakieś pytania lub podpowiedzi, to napisz do nas e-maila, link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie filmu. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco i droga darczyńczyni, to dzięki Tobie udaje nam się tworzyć więcej nauk, a także lepszej jakości treści. Bóg zapłać. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy, abyś nas wspierała i wspierał co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści. Zachęcamy też i tych, którzy mogą dawać więcej, o zamianę progu wsparcia, oczywiście jeżeli macie taką możliwość, gdyż pamiętajcie, że wasza jałmużna musi płynąć prosto z serca i być dla was ofiarą, ale jednocześnie nie może narażać waszej rodziny na brak zapewnienia podstawowych potrzeb życiowych. Podsumowując, dziękujemy za waszą hojność, każdą ofiarę i tę finansową, ale i tę modlitewną, która jest dla nas i dla słuchaczy dużo bardziej potrzebna. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta, w tym roku msze święte odprawiane są bezpośrednio w stolicy apostolskiej w Rzymie. A ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Kochani, prosimy Was o modlitwę za każdego ze słuchaczy nauk, aby Pan Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.